Siemanko, zapraszam Was do sprawdzenia stronki hellcase kropka com, gdzie możecie otwierać skrzynki i wygrywać skinki do C S A. Skorzystaj z mojego kodu matheo na darmowe siedemdziesiąt centów i dziesięć procent bonusu do wpłat. Na stronce możecie również ulepszyć swoje skiny za pomocą upgradera, brać udział w bitwie na skrzynki z innymi użytkownikami i wiele, wiele więcej. Link znajdziecie w opisie.
To by nie było. Nope J skraca dystans jednocześnie. Snappy plantuje pakę, no obrywa on bardzo mocno. No i koniec końców nie udaje się tej paczki podłożyć. No ale na razie jednak bomba defowana, tutaj próba, próba wybejtowania, no ale Dexter nie daje rady. Flames, co by nie było, fraga zdobywa bomba. Na ten moment fejkowo defowana, a tutaj Fiku, jak widzimy z tego digla, daje zabójstwo. No i wiąże się to z faktem, że runda zostanie wygrana przez ekipę Terro. Mimo wszystko zdobyta. Natomiast polecam flesze. No i jakby nie było, jest jedna eliminacja. Tutaj nie ma odpowiedzi, bo rywal, który ma e, nick Dedskin, daje sobie radę. Natomiast teraz Neofrag! Co on robi? Z U S P K zgarnia hat-tricka. No i w zasadzie ta jedna pozycja może wystarczyć za chwilę, żeby rundę zwyciężyć. No chyba że Noobj skompletuje również trzy zabójstwa w tej rundzie. Dobry moment. Czy e, da sobie tutaj radę Dexter? Nie, e, bo Noobj czekał, czekał na tę rotację. No i tym razem Fiku będzie znowu w klaczu jeden versus jeden. Dostrzeżony przeciwnik, Fiku dorzuca odłamkowego. To jest tylko fake plantowania. Słyszał to na pewno Fiku, wie, że rywal tej paczki nie plantuje, ale będzie musiał to terrorysta w końcu zrobić. No Fiku nie ryzykuje wyjściem. cztery, trzy, dwa, jeden. Wystarczy Fiku, że przetrwa. No i runda zostanie wygrana, także teraz Fiku jeszcze po czasie. Nie ma co ukrywać, teraz też będzie wyjście ze strony Nexy, który idealnie wypunktuje tutaj przeciwnika. Będzie miał wsparcie w postaci Dextera, który tutaj z broni snajperskiej na daleko powalczy o zabójstwo, ale i tak dobra runda jak na terrorystów. Mocna dwójka zawodników O G, która aimowo może tutaj zgnieść przeciwnika. No i która na pewno postara się taki punkt zwyciężyć, no w szczególności, że już dostrzeżony został przez rywala Flames. No i sam Flames też był w stanie dostrzec oponenta, dlatego też Flames wygrał duel strzelecki. Terro kompletnie zamknięte na tej rampie, a tam no w ogóle Dexter dostrzega rywala, jednocześnie Flames traci swoje życie, a sam Dexter yy, poczekał na pik przeciwnika, doczekał się tego zabójstwa, no i dzięki temu Linko osamotniony, ale ten w klaczu jeden versus trzy daje sobie radę po raz drugi, sam Fiku czeka, wie, że gdzieś tam niepewny swego Fiku, ale Linko, moi drodzy, taką rundę zwycięża dla swojej ekipy, cztery zabójstwa z jego perspektywy. No i gdzie Fiku po prostu czeka jak na razie na podejście rywala. No Fiku, jak widzimy, powalczył, no dał głowę przeciwnikowi, ale co by nie było, do zdobycia zabójstwa, no to jest jeszcze daleka droga. Mamy postplant, mamy deficyt dwójki zawodników, no ale jak najbardziej terroryści mogą tutaj jakoś ciekawie się ustawić, mogą tutaj jakoś ciekawie tę rundę rozegrać, bo zobaczcie, no Rafak za chwilę złapie Flamesa, Tutaj jeszcze wcześniej eliminacja dla Snapiego Jaya, no i nagle robi się dwa versus dwa. No i kolejny throw powoli e, no tutaj skomponowany przez ekipę O G. No przy życiu sam Dexter, który jak widzimy powoli podchodzi. No widziany rywal, no tutaj eliminacja zdobyta. No i tutaj znowu Fiku gdzieś tam, on zawsze pod tym B, mam wrażenie, zdobędzie przynajmniej jedno zabójstwo, gdy rywal tylko jakkolwiek tam podchodzi. No to Fiku nigdy nie oddaje życia za zero. Teraz druga szansa, no Fiku wcelowany, no i proszę bardzo, polski zawodnik robi ogromną przewagę, a Flames dopomaga. Zdaje sobie sprawę, że przeciwnik jest tutaj ustawiony, no teraz, no mimo wszystko Rafax wycofuje Fiku. Oj, no co to jest za zagrywka Fiku? Ależ zabawił się teraz z przeciwnikiem, potańczył sobie na tym bombsite B. Na razie jednak zwiększa się przewaga dla e, drużyny Terro. Chęć odpowiedzi ze strony Dextera, który jak widzimy stara się być tym game changerem. Znowu wychyla się Dexter, no i mamy zdobytego hat-tricka. No dopiero Dedzin odpowiada z okolic karpety, ale przy życiu mamy cały czas y, Fiklasa, no i mamy cały czas Flamesa, którzy jak widzimy na spokojnie tutaj próbują jeszcze podejścia. Sam Fiku łapie rywala z bombą. Zostanie rozegrany ten punkt. No jak widzimy to bardziej dojazd Fika będzie miał tutaj miejsce. No ale po Terro tutaj jeżeli dobrze dojeżdżasz rampę, to no jak najbardziej możesz rundy zdobywać. No teraz Miss Smoka, no i Snappy Malukę, dzięki temu też odpowiadają gracze drużyny Terro. No spójrzmy jakie niesamowicie skuteczne wymiany. No i postplant koniec końców po stronie ekipy O G. Nexa Fiku mocno poobijani na Rafax, jak widzimy w miarę na pełnym pasku. Fiku, co ciekawe dostrzeżony, no teraz wychyla się Fiku, jak i w sumie jego kolega, dojazd oponenta, no brak tej eliminacji, pięć kul, no i wystarczyło te pięć kul, żeby dokończyć. Zbliża się w kierunku bombside'u B, natomiast jednocześnie Rafax skraca dystans, no i Neofrag jest autorem pierwszej likwidacji, sam Neofrag zostaje jednak skasowany. No i e, mimo wszystko lecą flesze, jest próba splitu tego bombside'u e, dolnego, no i tutaj teraz jak widzimy mega istotne zabójstwa z perspektywy O G, Flames, Dexter, no zapewnili przez moment przewagę, chociaż teraz przy życiu mamy jeszcze Fika, który kolejny raz zdobędzie multum eliminacji w rundzie. Lecą flesze, no i w zasadzie już ta paka zostaje plantowana, dziewięć sekund do końca, O G powoli będzie E, musiało powalczyć z rywalem, który jak widzimy nawiązuje tutaj kontakt. No teraz mimo wszystko podejście ze strony Flamesa i ten trafia po raz pierwszy. No i ten również eliminuje drugiego wroga. Wszystko już teraz się opanowało, więc można kontynuować wjazd ze strony O G, można kontynuować trafienia od Dextera. No Fiku akurat w tej wymianie poległ, no ale co by nie było, wciąż przy życiu mamy Dedzina, wciąż mamy jeszcze Nopiego Jaya, którzy fragi są w stanie zdobyć. No i czyżby kolejny raz Flames miał tutaj e, no wygrać klacza jeden versus dwa. No Flames teraz z wychyleniem, jest zabójstwo Flames, chciał jeszcze podnieść Nopiego.
Tutaj lecą granaty, będzie próba przyspieszenia tego ataku. No i proszę bardzo, O G już robi dojazd, już robi zeskok. No i pojawiają się eliminacje, no Dexter po raz drugi. Się w zasadzie tutaj wydarzy, bo mamy podejście ze strony Snapiego. No i kolejny raz zawodnik drużyny broniącej sobie poradził, także Fiku czy yy, snajper drużyny C T. No i jak to wszystko zostanie rozegrane? No ciekaw jestem, czy Fiku tutaj dokona eliminacji. Tak jest, wyłapany snajper. Sam Fiku nie do końca będzie spodziewał się tego, że rywal jest w rogu, także Snappy, a od Fika zależy teraz mega dużo. No Fiku słyszał yy, snajpera, no i teraz wie, że można zdobywać eliminację Fiku. Zobaczmy, jaki spokój, on w ogóle tutaj nawet nie wychyla i Fiku zgarnia dwa zabójstwa i okazuje się, że Snappy pozostaje sam. Eliminacja zdobyta, no i teraz jeden versus jeden z Neofragiem. No zobaczmy, ile tutaj zdziała nowy nabytek O G. No ten, który wspólnie z Fikiem dołączył w jednej chwili do drużyny. No jak widać nie zdziała nic sensownego, bo przekonamy się za chwilę, czy uda się nawet jakiegokolwiek fraga zdobyć. No myślę, że jednego fraga tak, ale wygrać rundy no niestety nie. Ale obym się mylił. A teraz decyzja będzie e, konkretna. No Dexter, co by nie było, no jest w stanie dać te dwa kończące trafienia, no poczekał. Też jednak Dexter mimo wszystko będzie flashował kolegom. Ci od skarpety zdecydują się na wychylenie. Dojazd pozycji, wymiana jednak z Flamesa. E, przepraszam, z perspektywy Flamesa bardzo korzystna. Także moi drodzy, będziemy prawdopodobnie tutaj świadkami dogryweczek. Będziemy świadkami overtime'u, także O G no w tym najważniejszym momencie no uruchomiło maszynę i pokazali, że na tym Vertigo będą w stanie jeszcze powalczyć. No i wspomagając jednocześnie też kolegę z drużyny, mamy dorzuconego flasha, mamy wyciągniętą eliminację, Neofrag kompletujący hat-tricka i O G wjeżdżające po prostu na bombsite A, a Neofrag teraz zgarnia cztery likwidacje, jest szansa na zdobycie Ace'a. No jak widać poluje na tego Ace'a, ale to jest też to doświadczenie, to jest też ten, też ten spokój, że no ten Ace nie jest czymś priorytetowym. Teraz jak na razie Fiku po raz pierwszy, Fiku po raz drugi, no i na bombsite B no poszło, poszło totalne wyczyszczenie się z oponentów, jednoczesne teraz wyjście Neofraga, no i frag na Linko zgarnięty, cztery versus dwa, na jakąkolwiek możliwość zdobycia zabójstwa. No i teraz właśnie pojawia się ta e, okazja, jednak e, przeciwnik zdecydowanie lepiej w bezpośredniej wymianie. Noobj, Nexa, o i proszę bardzo, robi się nagle dwa versus dwa, no i spójrzmy, to są jakieś klątwy chyba rzucane, że gdy mówimy, że tak średnio jest też szansa na zwycięstwo, no nagle przeciwnicy wariują jednak, no teraz Rafax jeszcze z podejściem Fiku, wspólnie z Neofragem jednak przygotowany.
Wyborem pierwszym jest gra po stronie C T. Zobaczymy, czy będzie dobry wybór w postaci rozstawienia się. Bo w tym momencie na daleko wragi się sypią, ale Fiku teraz jakaś reakcja na Linko, ale tam przeciągnął tym celownikiem, strzelając się z jednym. No błyskawicznie wymierza sprawiedliwość drugiemu, a Nexa dokończy za chwilę taką tą rundę w okolicach galerii, bo on wie, gdzie jest rywal, no on może śmiało się teraz jeszcze i wycofać. No i spróbuje się po flashu wychylić Nexa, jak widać celuje, strzela, e, trafia dosyć mocno oponenta, no ten próbował jeszcze wychylenia. Będą tutaj, wiecie, no lecieli oni z tematem. No i co by nie było, Fiku już teraz otwiera stan rywalizacji, jednocześnie Fiku po raz drugi, e, no bardzo e, mocno dąży do tego, żeby awansować e, do tego Majora. Znowu wypracowuje ważne eliminacje, no i przewaga cztery versus trzy mocno faworyzuje e, formację O G w tej odsłonie. Wcześniej gdzieś tam Nexa próbuje znaleźć dla siebie miejsce, no rywal miał możliwość eliminacji, ale to Nexa nie dość, że zdobywa wcześniej trafienie, to również i teraz, jak widzimy, kompletuje jeszcze jedno zabójstwo. Na ten moment, co by nie było, Snapy wcelowany w pozycję, no i proszę bardzo, Flames stosunkowo szybko wyeliminowany. Mamy tutaj próbę odpowiedzi. No i Dexter najpierw w ogóle obił Rafaxa, ale no on praktycznie na każdej mapie mam wrażenie, że kręci te trzydzieści eliminacji i mega dodatnie K D ratio. No chłopiec po prostu przepotężny. No i O G, no chyba najlepsze możliwe rozwiązanie wzięło, czyli wzięcie takiego snajpera pod swoje skrzydła. Chociaż teraz Snapy odpowiada, no tutaj mamy podejście od pleców, snajper ryzykuje, no ale Nexa, jak widzimy, ograł Mołotow. Flash jakiś zostanie dorzucony na Dextera, ten się wycofa, no ale jak widzimy, na spokojnie Dexter z fast zoomem. Na spokojnie tutaj ee, przejęta pozycja, a co ciekawe, Dexter skraca dystans, no i Dexter, jak widzimy, namierza rywala i trafia prosto w głowę, jednocześnie Fiku pod B, ależ piękny one tap. No Fiku no jednak potrafi te strzały oddawać, Fiku robi świetną robotę, jednocześnie Dexter na spokojnie tutaj z pesteczką. No i koniec końców Nexa dopełnieniem od długiej, no i tylko i wyłącznie jeden gracz Detsin dostrzeżony, Fiku poczeka sobie na tę eliminację, wyjdzie. Flash dorzucony, no i, znaczy w zasadzie może nie flash, ale decoy, może na jakąś taką, wiecie, delikatną zmyłkę. A teraz jak widzimy idealnie Neofrag skraca dystans Fiku, no wspólnie tutaj z Neofragiem już teraz wypracowali bardzo dużą przewagę dla swojej drużyny. To jest pięć versus dwa, no i w zasadzie nie zostało utracone nawet zbyt wiele punktów zdrowia, także wielka, wielka teraz e, okazja dla O G, żeby dalej kontynuować grę. A Fiku, co ciekawe, no pokazuje się w tym stylu snajperskim wręcz, wręcz doskonale. No widać, że tutaj godny następca Dextera w roli e, snajpera drużyny. <laughs> Teraz co by nie było, mamy wyjście od rywali, no ale tutaj Nexa Flames, no zdobywają tę eliminację, nie ma podejścia, tutaj jest po prostu pogrom. No i koniec, koniec, szesnaście osiem. G G, zwycięstwo, dominacja, pełna kontrola. Fiku, moi drodzy, na R M R-ze.